Ku memu głębokiemu rozczarowaniu i żalowi były premier Rzeczpospolitej Polskiej zmienił się w hejtera internetowego. Używa wulgaryzmów, używa języka nienawiści, szczuje ludzi na siebie, rzuca mnóstwo bezpodstawnych oskarżeń i mamy do czynienia właśnie z taką sytuacją i w tym przypadku. Ja mógłbym podać wiele przykładów, kiedy Donald Tusk nie podejmował działań wówczas, kiedy trzeba było je podjąć, czy ze względu na lenistwo, czy ze względu na asekuranctwo. Można by o tym długo opowiadać. Natomiast tutaj, jak rozumiem, opierając się na nierzetelnym raporcie NIK-u, niestety NIK stał się z poważnej instytucji narzędziem politycznym wojny prywatnej, którą prowadzi pan Banaś. No więc odwołując się do tego dokumentu, Donald Tusk rzuca oskarżenia, bezpodstawne oskarżenia pod adresem Prawa i Sprawiedliwości. I już wiem, przepraszam, to długa wypowiedź, ale już kończę. Chcę powiedzieć i podkreślić, że to nie jest tak, że my twierdzimy, że nie było żadnych błędów w czasie walki z pandemią, o której rozmawiamy w tej chwili. Było sporo błędów, jasne, tylko problem polega na tym, że w takiej sytuacji, w jakiej byliśmy, tak głębokiego kryzysu, no są dwie możliwości. Albo nic nie robić i wtedy na pewno się nie popełni błędu, albo starać się podejmować takie działania, dzięki którym obywatele będą chronieni jak najbardziej.